Zapraszam na G dwa A z kodem essen, macie trzy procent cashbacku, linka macie w opisie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry
Boomen?
Boomen, chciałem powiedzieć Pacify. Jestem Agnieszka.
Jestem!
I gramy specjalną mapę świąteczną, gdzie będziemy szukać prezenty, będą działy się różne śmieszne rzeczy, więc Agnieszka klika ready.
Tak.
A wiemy mniej więcej, o co chodzi, bo już y, nagrywaliśmy do Agnieszki odcinek, więc zapraszam was bardzo serdecznie.
Yes, indeed. A. Indeed. Ej, czy ty sobie włączyłeś pod tabem listę?
Jeszcze nie, bo się laduje.
Ale nie, wcześniej wiesz, gdzie się włącza, nie?
Tak. Tak, tak. No sobie. No to mówiłem ci przecież na twoim odcinku. Babiu.
Yy, chyba się nie skupiłam.
No babiu.
Hej.
Słuchaj.
Hej. O, mam klucz i coś. Co ja wzięłam?
Boże, to nie ten liść.
Co?
Nie to światło.
<laughs> Pokaż, daj się napatrzeć, jak wyglądasz.
No jeszcze wyglądasz jako tako.
No, wyglądasz normalnie. <laughs> Zaraz będziesz nienormalny. Aha, to garagę. Dobra, idę otworzyć garagę. Yes, yes, yes.
Kurde, nie tu świeć.
Dobra.
Dobra, mam prezent, nie wiem co mi się... Candy can, coś tam. A, dobra, mam laskę w ręce.
<laughs> Candy can. <laughs>
Czy mam pałkę w ręce?
Yes, yes, yes.
Znalazłem klucz.
O, to do, do office'a możesz otworzyć.
To idę tam od razu. Halo, office, puść mnie. Aha, już mnie wpuścił? Nie, wyrzucił.
Ogólnie ja się zastanawiam, czy cały czas jest ten sam killer, czyli ten reniferek.
I don't know.
Zobaczymy.
Mam słuchawki, mam prezent.
Pamiętaj, że...
Big glow stick.
Tem... <laughs> Big glow stick.
Co?
O nie!
Mam dużo, mam dużego sticka?
Jestem znowu... A ja mam, jestem mam chudziutkie ręce znowu.
To nie, mam normalny, to ty masz, ha, ha, ha. Ja jestem normalny.
Co?
To tylko ty masz.
No tak. Ale jak coś...
Jezu. Ale jeszcze mniejszą głowę masz niż u siebie.
<laughs> Coś podniosłam. O mogę.
Czekaj, tu wiem, że był prezent.
O, wzięłam stertę jakąś.
Boo body, body. Co znaczy?
Body?
No.
Pair of sunglasses. E, co?
O nie, znowu mam do góry nogami.
Smartphone. Secret envelope. <laughs> Aha. Ej, ja tego jeszcze nie znalazłam.
W lewo, na prawo, w prawo, na lewo. Nein. Ich will nicht.
<laughs> Co? A gdzie znalazłeś ten prezent?
Czekaj, bo chodzę po suficie tutaj. Następnym razem ty go bierzesz.
Aha. Ja tam byłam i nie widziałam.
Musimy uważać na korki.
No właśnie.
Kuźwa, znowu się zmieniłem z tą łapcią.
<laughs> Podniosłeś. Indeed. O, tiny head. Mhm. Marzyłam o tym, żeby mieć tiny head. Nu, nu, nu. O, pieniądze, pieniądze.
Faster sprint. Uuu, dobra.
<laughs> O, pieniądze.
Czasem mogę być szybki.
O. Co jeszcze mamy? <clears throat> Telefon, smartphone, secret envelope, skeleton key i pair of sunglasses. Indeed.
Czemu to po ciemku łożę?
No bo i kazałeś zgasić, no zgasiłam. O! Kalorie?
Co, kalorie?
Kalorie zostałam. Ma większą dupę?
Piwnia.
<laughs> Piwnia. <laughs> Nie.
Ej, włącz światło!
Już? No co ty zrobiłeś? O Jezu, to jest inna baba.
Przecież jedna przy świetle stoi, Aga, jedna osoba.
Tomek, bo klikałeś.
Co klikałem?
Co to? To jest tak lekocząca.
Ale, ale łazi jak pająk, fuj.
O, fuj.
Weź sobie prezent.
Zielam.
Tu! Aga.
Ej, tu jest... Czekaj, tu jest laleczka. Ta, co nam pokaże, patrz, ta nam pokaże, gdzie jest coś.
Dobra, weź tu. Dobra, wezmę prezent.
Ja wzięłam ten prezent już. Jezu. Nie wiem, gdzie pobiegł ten prezent. O, tu, chłopek, tu, patrz, chodź, chodź, chodź.
Ty! Ty masz coś za głową.
Patrz tu, widzisz? Pokazuję.
Takie łatwe sunglasses. O, i dead no.
No. Bo ten zawsze pokazuje.
Revenge stick jakiś.
O nie, ta klekocząca.
O Boże, no.
<laughs> No.
Kuźwa, słuchać klekot jaj, kuźwa.
<laughs>
Kurwa! Kto zgasił światło?
Co? No, ja myślę, że jesteś w salonie, deku.
Boże, tam prawie podeszłem, ty.
Myślę, że jesteś w salonie. To ty jesteś z drugiej strony, to co ty gadasz?
Trzeba tam iść. Już przyszedłem.
Babę.
Dobra, trzeba tam jakaś dalej.
O, niebieski stick. O, różnokolorowy.
O Boże, znowu mam ten...
Hej, baba. Co?
Że się nie mogę ruszać.
<laughs>
Jestem Freeza. O, wydupcaj!
O Jezu. O, prezent. Dobrze, thank you.
Kurwa, Aga, chodź tu, bo mamy za dużo światła.
Czekaj, nie.
Ona jest przy mnie i ja się nie ruszę.
Bo ona tam łazi.
Zgasiłaś tam? Dobra.
Ona jest w... w, w...
No i super.
Nie! Tomek! Idę zapalić.
Ona zeszła do piwni.
Idę zapalić.
Wychodzi ze mną z piwni. Wchodź do piwni.
Poczułam.
No i zabiła mnie.
No Tomek!
Bo nie było jej na schodach, a nagle na schody wlazła.
Jezus, jak ty zrobiłeś? Kuźwa, teraz lalki muszę szukać znowu.
Mhm.
Posuń dupę.
Dzięki.
No patrz, nie mogę iść!
No bo się muszę odsunąć.
Wybabuciaj! <laughs> Tomek, nie!
A co ten duszek twój robi?
O, jaki mój duszek.
Masz duszka za głową.
No właśnie nie wiem, ty też takiego miałeś. Ale nie wiem, co to daje. Ja za dużo światła. O, tu. O, idziecie cucić. Idź, chopiu.
Tak?
No. Tylko weź już nie gin. Weź sobie tego perka, co jak cię może rozeżreć.
Ja mam tą siódemkę, koniczynkę. Ale to chyba nie działa.
No, powinno działać, raz cię może zabić. O nie, nie mogę iść. Tomek?
Co? A, a wziąłaś ten prezent.
Nie mogę iść. O kurwa. O maga. Stałam w ciemności.
Czekaj, tu żeśmy najmniej posprawdzali. Co ty tu, laska, robisz? Wydup...
<laughs> O.
Aga! Nie, myślę, że twój duszek gdzieś nas kieruje.
<laughs> Dobra, chodź tu. Tomek! Nie! Idź, idź, idź! Ona mnie goni.
Idę, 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 idę. Idę, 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 włączyłem.
Ty szmatko, no nie, ale mnie pożarło.
Zabiło cię?
Tak, nie, znaczy tak, zabrało mi perka, kur... Tomek, e, światło.
Nosisz je w sobie.
Nie, Tomek, ja umieram.
Ale gdzie jeszcze jest światło włączone, że ja to widzę? Tu jest włączone. Ale ja tu muszę zostawić włączone.
Tomek, kurwa.
Gdzie ty jesteś?
Ja zaraz umrę.
Chodź tu.
<laughs>
Po, ta z tym ryjem.
O, nie mogę.
Dobra, telefon znalazłem.
Dobra. <clears throat>
Prezent.
O maga. Ale ja mam normalne ręce, ty masz takie chudziutkie.
Jeszcze dwie, dwie rzeczy.
Jak znajdziemy jedną, to tą drugą nam pokaże. Tu masz czacze.
Tu nosimy wiginówkę.
Czekaj, czyli jest skeleton key i top e, secret envelope, czyli to powinno gdzieś być chyba raczej... O Jezu.
Co to było to szkieletonki?
Wielki łyb. No klucz y, gdzieś w szufladzie.
O Boże!
<laughs>
No patrz, drepta tu.
Czekaj, a tu sprawdzałeś w szufladach?
Chyba tak.
Dobra, chodź.
Tomek, popijdoj mnie zaraz tym światlem.
Dobra, tak może być.
Gdzie jesteś?
W pokoju obok. Bo tu chyba nie byliśmy, nie, tu nie byliśmy na pewno.
Nie. Envelopa gdzieś musi być. Noti!
A mam, mam!
Nie widzę, nie widzę! Tomek, nie mogę iść, mam ciemno!
Wydupcaj!
Kurwa.
Czekaj, ważne, żeby jedna osoba uciekła.
No i mnie zeżarlo.
Tak?
Ale mi zrobi... No bo miałam takie rozmazane.
Dobra, dobra, czekaj, zdążę, dostaniesz, dostaniesz kosiorę.
<laughs>
Jest!
Naprawdę? Jej dojść.
Bo były akta top secret ze klus, kluczem, nie?
<laughs> Kluseczką, tak.
W jednej, w jednej szufladzie.
Z kluseczką było.
O.
<laughs>
Ja mam nadzieję, że wam się odcinek podobał.
Kurde, podobało, wpadajcie.
Jeżeli to...
No indeed. Nie no, się śmieję, jak to ten odcineczek.
Jeżeli tak, stawcie łapkę w górę, komentarz, subskrypcję na naszych kanałach.
<laughs>
Była ze mną Agnieszka.
U, Agnieszka była. Hi.
I byłem też Muła, więc do następnego razu. Pa, pa! Co ja powiedziałem w ogóle pa!
Pa! Byłem też była.
Kurwa.